W tym wideo pokażę Ci, jak utworzyć konto Apple na iPadzie. Ja używam iPhone'a, ale proces jest dokładnie taki sam. Najpierw na iPadzie otwórz Safari i wpisz następujący adres URL: account.apple.com. Przejdź na tę stronę, która prowadzi do panelu kont Apple. W prawym górnym rogu kliknij Utwórz swoje konto Apple. Pojawi się formularz, który trzeba wypełnić, aby utworzyć konto. Wprowadzamy kolejno imię, nazwisko, kraj, datę urodzenia, adres e-mail, hasło i jego potwierdzenie oraz numer telefonu. Wybierz kraj dla numeru telefonu i zdecyduj, czy chcesz otrzymywać wiadomości SMS od Apple. Wpisz kod CAPTCHA i kliknij Kontynuuj. Po wykonaniu tych kroków Apple wyśle wiadomość e-mail na podany adres z kodem weryfikacyjnym. Wprowadź go, aby potwierdzić konto. Następnie na telefon przyjdzie SMS z kodem, który także trzeba wprowadzić. Postępując zgodnie z instrukcjami na ekranie, konto Apple zostanie utworzone. To wszystko naprawdę proste. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swoich urządzeń Apple, sprawdź opis. Dziękuję za obejrzenie wideo.